Dziękuję. Pan radny Górski.
Koleżanki, koledzy radni, panie burmistrz, do Biura Rady na moje ręce wpłynęło pismo skierowane przez duszpasterzy parafii rzymskokatolickiej w Giżycku tej treści. W związku z nieprzyznaniem przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji miejsca na multipleksie dla telewizji Trwam, niniejszym ludzie wierzący miasta Giżycko przez pośrednictwo parafii rzymskokatolickich oraz ich duszpasterzy zwracają się do pani burmistrz oraz do Rady Miasta o wyrażenie poparcia dla katolickiej telewizji Trwam. Ludzie wierzący mieszkający w Giżycku zwracają się do władz miasta o wsparcie dla nich w ich domaganiu się poszanowania należnych im praw przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Swoją prośbę do władz miasta Giżycka ludzie wierzący uzasadniają przekonaniem, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji zastosowała wobec telewizji Trwam niesprawiedliwe kryteria, podejmując negatywną decyzję w sprawie przyznania miejsca na multipleksie. Telewizja Trwam dociera do wielu mieszkańców Giżycka. Ludzie wierzący mieszkający w Giżycku uważają, że decyzje administracyjne Krajowej Rady mają charakter dyskryminujący i ograniczają dostęp do telewizji Trwam. Wielu ludziom wierzącym, starszym, chorym. Nadmieniamy też, że telewizja Trwam ma zasługi w promocji naszego miasta i regionu, zwłaszcza w czasie międzynarodowych uroczystości religijnych ku czci świętego Bruna z Kwerfurtu, a także przez transmisję z ogólnopolskiego spotkania dziecięcych podwórkowych kółek różańcowych transmitowaną z Giżycka. W imieniu ludzi wierzących i mieszkańców Giżycka duszpasterze podpisali duszpasterze parafii rzymskokatolickich. Zostało przygotowane stanowisko przez radnych, części radnych tej treści. Rada Miasta Giżycko wyraża poparcie dla działań mających na celu zmianę decyzji i przyznanie przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji miejsca na multipleksie dla katolickiej telewizji Trwam. Odbiorcy telewizji mają prawo do katolickich mediów według zasady równości wobec prawa sprawiedliwości społecznej. Giżycko jest miastem ekumenicznym, a jego mieszkańcy szanują wielowyznanowość i wielokulturowość lokalnego społeczeństwa. Telewizja Trwam dociera do wielu mieszkańców naszego miasta, którzy czują się dyskryminowani poprzez ograniczenie dostępu do mediów katolickich. Radni miasta Giżycka nie mogą pozostać obojętni wobec dużej potrzeby grupy wierzących mieszkańców miasta, w tym ludzi starszych, chorych, niepełnosprawnych. Stąd apel o równe potraktowanie praw widzów telewizji Trwam. Dlatego jest to stanowisko przygotowane na dzisiejszą sesję. Proszę o przegłosowanie. Zostawiam to pod prywatny osąd dla kolegów i koleżanek radnych. Każdy sam zdecyduje, czy zagłosować, czy nie. Dziękuję bardzo.
W tym temacie rozumiem pan radny Iwaszkiewicz, tak? Proszę bardzo.
Zdaję sobie sprawę z tego, że <clears throat> temat dotyczy dużej liczby naszych mieszkańców, natomiast materia niejako wymaga nieco tutaj, moim zdaniem, przedyskutowania, dlatego że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji jest organem konstytucyjnym. Podlega kontroli Sejmu, Senatu, prezydenta i raz w roku składa sprawozdanie prezesowi Rady Ministrów. Członkowie Rady też są wybierani przez te konstytucyjne organy państwa. Stanowisko poszczególnych radnych, którzy tutaj się podpisali, traktuję jako ich prywatne stanowisko, natomiast samorząd nie powinien podważać autorytetu i zaufania obywateli do konstytucyjnych organów państwa. Wczoraj odbyło się posiedzenie Komisji Sejmowej Mediów i Kultury, gdzie wniosek fundacji został, czy nie był rozpatrywany, czy został odrzucony, więc to niejako my musimy konsekwentnie utrzymywać stanowisko ważniejszych organów państwa niż organ samorządu. Poza tym nie wolno w życiu publicznym, nawet nie wolno pytać kogoś o wyznanie, przekonania religijne, polityczne, czy sympatię, antypatię. My głosując tutaj reprezentujemy naszych mieszkańców, czyli tak naprawdę tak jakbyśmy głosowali za naszych mieszkańców. Więc my nie możemy, moim zdaniem, ja nie będę głosował nad tym wnioskiem, bo uważam, że nie mam takiego prawa deklarować za moich mieszkańców poparcia czy niepoparcia dla spraw tak prywatnej, jakim jest nadawca ściśle taki tematyczny. Choć rozumiem potrzeby tych ludzi, więc prywatnie zastanowię się, czy nie poprzeć, zastanowię się, natomiast jako radny nie mogę zająć stanowiska, bardzo mi przykro.
Pan radny Jelec, bo też rozumiem, że w tym temacie jako ad vocem, tak? Bardzo proszę.
Szanowna Rado, ja może zacytuję ślubowanie, które wszyscy żeśmy składali 1 grudnia 2010 roku. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Na podkreślenie wymaga wskazanie w ślubowaniu wierny Konstytucji i prawu Rzeczpospolitej Polskiej. Fundacja Lux Veritatis jest właścicielem telewizji Trwam. Fundatorami tej fundacji są Jan Król, Stanisław Kwiatkowski i Tadeusz Rydzyk. Jest to prywatna instytucja, która jest właścicielem prywatnego medium, prywatnej telewizji. Nie jest rolą Rady Miejskiej i organu samorządu popieranie lub nie prywatnych instytucji. Mamy działać w interesie naszych mieszkańców, mamy załatwiać sprawy naszych mieszkańców. Natomiast w kwestii udzielenia komuś koncesji przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, czy też nie, nie powinniśmy się wypowiadać jako Rada.
Każdy z nas może mieć swoje prywatne zdanie na ten temat, każdy z nas może mieć prywatny pogląd i każdy z nas ma prawo do wyartykułowania tego poglądu. Natomiast jako organ samorządowy, jeżeli podejmiemy w tej materii uchwałę, będziemy popierać lub też nie prywatną instytucję, która do nas się zwróciła z pewnym problemem. Następna kwestia, proszę Państwa, to o czym mówił Wojtek, poszanowanie organów konstytucyjnych naszego państwa. Fundacja Lux Veritatis zwróciła się do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie o rozstrzygnięcie, czy decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji była prawidłowa, czy też nie. Więc naszą uchwałą dokonalibyśmy czegoś takiego jak przedsąd, co jest niedopuszczalne moim zdaniem. Kwestionujemy decyzję organu konstytucyjnego, jeżeli podejmiemy taką uchwałę, nie będąc do tego uprawnieni. Ja osobiście uważam, że głosowanie w tej sprawie i podejmowanie uchwały przez Radę jest bezprawne. Dlatego też nie będę uczestniczył w głosowaniu, nie wypowiadając się na temat słuszności czy też nie decyzji Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Wydaje mi się, że poddawanie tego rodzaju tematów pod obrady Rady Miejskiej w Giżycku jest delikatnie mówiąc niewłaściwe. Dziękuję.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Pani burmistrz? Ale w tej sprawie, nie, w tej sprawie Janek Sekta, tak? Janku, to bardzo proszę ad vocem.
Tylko zgadzam się z wypowiedziami kolegów. Tutaj widzę podpisy moich kolegów radnych. I teraz tak, jeżeli to pójdzie jak stanowisko Rady Miejskiej obecnie, to w jakiej sytuacji stawiamy osoby, które są nieobecne na sesji? Wypowiadamy się jako Rada w imieniu wszystkich. Jeżeli moi koledzy radni chcą skierować wniosek do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji jako radni, mają prawo to zrobić jako osoby prywatne lub z biura Rady wysłać pismo jako radny, nie w imieniu całej Rady, tylko jako radni. Zatem znowu tutaj wychodzimy przed szereg, to już Andrzej powiedział wcześniej. Druga kwestia, to chyba każdy sam powinien decydować, czy chce to poprzeć, czy nie. W tej sytuacji, jeżeli tutaj słyszę, powiedzmy sobie, koledzy nie zamierzają głosować, a pójdzie stanowisko całej Rady, to tak samo jakby oni zagłosowali. Bo nie będzie napisane, czy oni głosowali za, czy przeciw, czy nie brali w tym udziału. W tym momencie stawiamy w bardzo niekorzystnym świetle i całą Radę, i poszczególne osoby. Dlatego uważam, że to jest troszeczkę nie w porządku, bym powiedział. Poza tym stwarzamy też sytuację dość taką niebezpieczną, bo w tej chwili może się do nas zgłosić każda inna telewizja z prośbą o wsparcie i co wtedy zrobimy?
I też tak jak na Komisji Społecznej zaapelowano, będzie apel Bogdana do mojego sumienia. I też będę apelował do Państwa sumienia, żeby zagłosować. To w takim razie równie dobrze może pan, który tutaj spędza z nami mnóstwo czasu i też dużo robi dla Rady, transmitując tę misję, też się zwracał do nas z prośbą o możliwość transmisji, czy powiedzmy sobie umieszczenia jego linku na stronie internetowej. Nie dostał takiej zgody. Więc albo traktujemy wszystkich równo, albo są równi i równiejsi. Ja tutaj widzę nierówność traktowania. A już pomijam, a najważniejszą dla mnie kwestię, której nie można pominąć, to też jest kwestia indywidualna każdego sumienia, każdego człowieka. A w tej chwili to przykładamy radnym niemalże nóż do gardła. Wypada zagłosować, czy nie wypada? Jest to dla mnie sytuacja bardzo trudna i uważam, że bardzo, bardzo nie w porządku. I tu się akurat zgadzam z moimi kolegami, którzy wcześniej mówili, że ja już mam, no w tej chwili mam dużą wątpliwość, czy to jest faktycznie, leży to w kompetencjach Rady przyjmowanie takiego stanowiska, czy też nie. Dla mnie jest to sprawa co najmniej bardzo, bardzo śliska. Ja nie chcę, nie interesuje mnie, jakie macie Państwo przekonania religijne. To jest wasza prywatna sprawa. W tej chwili, no, jeżeli chcecie to zademonstrować, macie tylko pełne prawo. Tylko czy funkcja radnego jest do tego stosowna? Dziękuję.
Pan radny Górski ad vocem. Momencik.
Na koniec swojej wypowiedzi jasno powiedziałem, że każdy oceni swoje sumienie i zagłosuje, tak czy nie, to coście mówili. Ja nie wymuszam niczego. Mieszkańcy Giżycka mają prawo kierować. Nieważne jakie grupy, tak jak tu kolega przed chwilą powiedział, że wszyscy mogą składać pisma. Tak, wszyscy mogą składać pisma różnej treści. To jest kwestia, jak się zachowują radni przy każdym tego typu sposobie głosowania. Dziękuję bardzo.
Pan radny Kiczyński.
Czy pani przewodnicząca ma już jakieś wyrobione zdanie, czy my powinniśmy to przegłosowywać, czy nie?
Ja właśnie poproszę pana radcę, tak?
Tak, bo to widzę, bo taki pewien pat demokracji nastąpi, więc w świetle tych złożonych wniosków uważam, że pierwszym głosowanie powinno dotyczyć, czy chcecie w ogóle przyjąć do swojego porządku i obradować nad tym tematem.
Właśnie o to chciałem poprosić. No właśnie.
Jeśli przyjmiecie, demokracja, większość decyduje. Jeżeli przyjmiecie, wówczas trzeba merytorycznie to przegłosować. Także dwa głosowania tylko powinny.
Czyli rozumiem, panie...
Zgłaszam wniosek o wstępne głosowanie nad tym, czy będziemy głosować to stanowisko.
To przyjmujemy do porządku.
Czy przyjmujemy i będziemy głosować.
Właśnie chyba trochę inaczej, jeśli pan pozwoli, panie Jurku, dobrze? Panie radco prawny, rozumiem, że punkt...
Dobrze.
Bo z reguły stanowiska są takie niekontrowersyjne i przyjmowaliśmy do tej pory.
Właśnie, bo stanowisko w sprawie wiatraków nie było...
No tak, tym, że jeżeli nie ma jakiejś takiej sprzeciwów zdecydowanych, to było to jakby poza porządkiem.
Sprzeciwu takiego.
Natomiast tutaj są zdecydowane sprzeciwy, więc należy to wprowadzić do porządku i czy Rada w ogóle chce obradować nad tym punktem.
Czyli rozumiem, że po punkcie, już skończymy punkt wolne wnioski, komunikaty, informacji, wtedy skończymy.
Tak, trzeba głosować projekt.
Zaraz przyjmiemy, zaraz Jako projekt punkt przyjęcie stanowiska Rady.
Tak, w sprawie tak jak tam jest.
Przepraszam, bo nie mam. Przyjęcie stanowiska Rady w sprawie wyrażenia poparcia dla działań mających na celu, tak?
I wtedy bezwzględną większością składu Rady zdecydujecie, czy wprowadzacie to dzisiaj, czy nie.
I
Jeśli wprowadzicie bezwzględną większością Rady, tak jak mówi ustawa, wówczas merytorycznie to rozstrzygniecie.
dobrze, proszę Państwa, ja proponuję skończyć ten punkt wolne wnioski, komunikaty, informacje, wtedy przegłosować ten wniosek. Dobrze, czy ujmiemy to w następnym punkcie? Pan radny Łożko już nie, bo było ad vocem i teraz nie. Wycofałeś się, Rysiu, tak? Dobrze. Czyli temat na razie stanowiska na chwilkę zostawiamy.